Witam Was, kochani, serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Z tej strony Marta, kanał Milion Lashes Perfume i zapraszam Was na kolejny film z moim Wojciechem.
Dzień dobry.
Eee, słuchajcie, będzie podobny film jak z moją przyjaciółką, e, czyli ja wybrałam zapachy, tyle że warunek był, że są to zapachy stosunkowo nowe w mojej kolekcji, które Wojtek będzie oceniał. Według mnie wybrałam zapachy, które mu się nie spodobają. No i zobaczymy, czy trafiłam, czy nie. Zapraszam. Dobra, Wojtek, ty nie lubisz słodkich, nie?
Chyba tak.
Nie lubisz za bardzo słodkich. Jak ja pachnę słodkimi, to ty jesteś nie za bardzo. Więc pierwsza to jest taka odlewka, którą mam.
Co ty się wiercisz?
I to jest B D K Velvet Tonka. No i jestem bardzo ciekawa, ponieważ to jest dosyć słodkie. Ale nie, też nie aż tak bardzo.
Mm. No taki.
Podoba ci się, czy nie?
Mhm.
Podoba ci się?
No. Ale nie dałbym nie wiadomo ile punktów, jeżeli chodzi o to.
Wtopa. No.
Ale taki no. A weź psiknij na, na ten. Taki, że nie żałujesz.
Nie, nie żałuję.
Mało masz go, więc nie wiem.
W ogóle nie żałuję perfum. To nic. To, to wykończę i...
Boże, jakie paznokcie.
Pumba nienawidzi perfum, ale przychodzi wąchać.
No musi wszystko wąchać. Nie, jednak na skórze jest... Nie, słabe.
Tak? <laughs> Okej, dobra, czyli jest moje.
No, na skórze jest słaby, no.
Dobra, dalej.
Dziwny zapach, taki kawowy?
Yy...
Taki... Taka.
Nie, to jest troszeczkę jakby wiśniowy, ale też słodki.
No, zgniła wiśnie chyba.
<laughs> Może na tobie tak brzmi. Dalej to jest Mancera i to jest Roses Vanille. Yy, I z tego co pamiętam, to my robiliśmy razem ten haul wtedy perfumowy.
Tak. No przecież to masz ode mnie.
I on... Tak, nie, to ja kupiłam yy, w Rossmannie na promocji.
A, okej.
Ale tobie się nie spodobał.
Boże, jaki słodki.
No ciekawe. Może dzisiaj zmienisz zdanie.
No.
Nie, nie zmienisz, co?
Nie, psiknij mi to.
<laughs>
Będę miał uczulenie później.
Nie masz żadnego uczulenia, nie jesteś uczulony.
Lepszy na pewno niż tamten.
No.
Niż ten B D K. Ale taki... Wiesz, on zaraz się ułoży chwilę, nie?
No tak.
No tak szóstkę bym dał, nie? Szóstki przeciwko, no tak.
Tak? Czyli jednak wanilię trochę lubisz.
No.
Myślałam, że w ogóle nie.
Mhm.
To, to jest zapach, który nie wiem, czy Ci się spodoba, czy nie. Według mnie już jest zbyt hardkorowy.
Mhm.
Może Ty byś nosił, ale pomyśl o tym zapachu jako zapachu dla mnie. I to jest, ym, słuchajcie, Maison Crivelli Oud Maracuja. Moim zdaniem jest już zbyt hardkorowy.
Ale to jest, ty masz z tej firmy jakiś ten.
Od Ciebie dostałam.
No właśnie, ale nie ten.
Nie.
Ty.
Męski tak, ale damski? No, no co czujesz?
No. No.
No jest bardzo mocny, no nie jest ani słodki, no kobiecości chyba nie czujesz w tym zapachu.
Nie.
No też mi się tak wydaje. On jest uniseksem, więc teoretycznie jest też dla kobiet. Ale wydaje mi się, że jakbym ja się nim popsikała, to nie wiem, czy tobie by się to podobało.
A.
Może na tobie, jako na tobie, tak.
No, ale jest taki inny.
Bo on jest ładny, tak.
Mhm.
On jest ładny. Ale ja nie wiem, czy on jest dla mnie.
Może być, że... Nie, on jest dla mnie, wiesz?
<laughs>
Ty, ale... Co ja się nie popsikam?
Tak ci się spodobał?
To ciekawy jest bardzo.
Bardzo ciekawy jest, no.
No i zobaczymy, jak będzie później. No, że Marta dogra wieczorem.
<laughs> Dobra.
No jest, jest bardzo ciekawy. Jest ten taki zupełnie inny.
No bo teraz to jest od ciebie. Też jest Maison Crivelli Hibiscus Mahajad, ale to jest słodkość.
No właśnie.
I to jest już... No. I właśnie nie wiem, czy ty lubisz, bo ty nie lubisz mojego Signature Scent.
Nie, nie, to jest słodkie. No to jest takie...
Nie lubisz mojego Angel Nova i właśnie też mi się wydaje, że
No.
strasznie słodki, nie?
Mhm, ty ten okrętką to zabić można.
No! <laughs> Tak!
Boże. Może z trzysta gram.
Metalowa jest, no.
Nie, no jest ładny, ale nie, jest za słodki. Jest taki, no, taki...
Za słodki.
Nie powiem brzydko jaki na YouTubie, bo...
Dobrze. Teraz zapach, którego nie wąchałaś w ogóle jeszcze. Mm, to jest też odlewka.
Mhm.
To jest, słuchajcie, Giardini di Toscana Bianco Latte. Musiałam sobie przypomnieć, bo tu mam tylko nazwę zapachu, a nie markę.
Ale taki inny jak ten, jak krem do palenia.
<laughs>
No bo ten to nic, to tak...
No bo to jest odlewka.
Ale ładny. A to też masz odlewkę.
Mhm. Ale to inna, bo to z grupy jest odlewka, a tamta ze sklepu.
Mhm. Mhm. Boże.
Mm, ciekawe.
Czym ci to pachnie? Nie pachnie ci to po prostu właśnie
Nie, niczym to mnie nie pachnie.
mlekiem yy, skondensowanym?
Zresztą jak ty mi podpowiesz, to już teraz tak.
Bo ja...
Sugerujesz dla mojego mózgu mleko.
Nie, bo ty się po prostu, ty nie jesteś taką...
Nie, nie.
Nie podoba ci się?
Nie, nie, nie jestem taką osobą. Jakbyś mi, mi dała mi tu mleko skondensowane i powąchuj, to wtedy tak, ale tak to...
Tak, tak. Tak, ale tak, żeby samemu zgadnąć, to nie.
Nie.
No dlatego cię trochę naprowadzam, ale generalnie czy to są twoje w ogóle klimaty?
Ten?
No.
Taki ciekawy jest. Na pewno lepszy niż to słodkie.
To też jest słodki, słuchajcie, ale to jest gourmandowy, nie owocowo-słodki.
Ale... Ale to jest taki... Nie przebija się słodkość. Tamten to jest taki, jakbym zjadł z dziesięć krówek, no.
Tak, prawda?
Ten, ten hibiskus.
Ale to ten właśnie tak powinien pachnieć. A czy nie masz wrażenia, że on jest tu jakaś taka dymność? Dymek taki? Taka pudrowość?
No dlatego mówię ci, że nie, nie jest na pierwszym miejscu słodkość.
No tak, on jest właśnie zbalansowany dobrze, no. Dobra. A teraz to jest Teodor, Theodoros Kalotinis Per Gelato i to są lody gruszkowe. Dosłownie lody gruszkowe.
To, jeszcze raz, co to jest?
Theodoros Kalotinis Per Gelato. Per to gruszka. O Jezu, jakie one są piękne. Ja, w wafelku jeszcze, bo wafelek też czuć.
O Jezu, to jest ten.
Lody.
Nie. Wiesz, co to mi przypomina?
No.
Mm, do tego. Słodki karmel tytoń. Jak otwieram, no.
Tak?
Jak ty ostatnio kupiłeś, powiedział, jaki to smród jest. To identyczny zapach jest.
Ale to nie jest, bo ten dymek, który tu czujesz, to...
Ten karmelowy. Ale to jest taki karmel. O Jezu, nie. Palony karmel. O Jezu, ohydne, nie.
Wiedziałam, że to się tobie nie spodoba.
Nie, to jest brzydkie.
Używałam tego zapachu w lutym, ale ty nic nie czujesz, bo jak ty przychodzisz, to ja już mało pachnę. Znaczy już inaczej. Teraz Atelier des Ors i to jest Villa Primarose i moim zdaniem to też nie jest twój klimat kompletnie. Poczekaj, bo ja muszę po poczekać, aż one się tak ułożą, nie?
Śpij, skarbie, śpij.
Masz.
No, też ciężka.
Mhm.
No, jakby rzuci tak w sąsiada.
<laughs> Po co chcesz w sąsiada rzucać?
Tak przyszło mi do głowy. Ale jest... Mm, te na pewno dwa by były najsłabsze, od razu to mówię. Ten jest taki... Te dwa ciekawe bardzo.
Dobrze.
Te takie no-name. Ale tak, te, tak. Ale, ale już się nawąchałem, że go nie czuję.
Już jesteś przewąchany.
To jest róża y, dżemowa.
No tak, jest różany. Taki no name. Do tamtych bym dodał trzy.
Do tamtych, dobrze.
Mhm.
Y, no i już ostatnie dwa, więc może dasz radę. To jest Her Confession z Lattafy.
Co, co ja tego nie widziałem nigdy opakowania. Co to za nowy jakiś produkt jest?
Widziałeś, przecież razem rozpakowywaliśmy to w holu. To też.
To tak, ale tamtego mówię.
To też.
Mm. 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 Co to jest?
Kokos?
Może, ale może trochę jest alkoholu?
To jest arabski, to tak wiesz.
Trochę tak się przybija. No, taki, nie wiem, nie, tak.
Nie.
Nie mówię, że zlizywać go. Nie, do tamtych no, no, no name'ów.
No, dobra.
Taki...
Właśnie nie wiem, dlaczego one tak alkoholowo na początku.
Mm. To arabskie, tak?
Mhm. Na sobie wezmę i sobie na mnie powąchasz. Ale no brzydki jest dzisiaj. Czemu?
No to się musi... To jest on?
Mhm.
O Boże. Ale cukierki.
Tak, no.
O matko jedyna.
To są owoce tropikalne, no.
Landryny jakbym. No tak pierwsze wrażenie jest to strasznie cukierkowe. Aż strasznie. Ale pokaż.
No.
No ale taki...
Nie jest brzydki, co?
Nie, nie jest brzydki. Nie, nie.
Ładny jest dosyć.
No, no, no. A i to bym zrobił tak, o.
No dobra.
On oddzielnie w ogóle do niczego nie pasuje.
Czyli tak, te uznajemy jako ciekawe i ten już mi zabierasz, tak?
Nie, popsikałem się, zobaczymy jak będzie później, no.
Dobrze, te są dla niego ciekawe. No dla mnie ten jest bardzo ostry. Bardzo ostry. Nie ma tutaj słodyczy marakui, bo zobacz, w nazwie jest marakuja, bo tutaj jest akurat, to jest ta sama marka i tu mamy hibiskus mahajati, to hibiskusem słodkim pachnie.
Mhm. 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 Mhm.
Te i te uznał za okropieństwo,
Znaczy no za bardzo.
czyli Theodorosa i e, Maison. To neutralne, że nawet, nawet, tak?
To takie pomiędzy no-name'em a tym, no.
Bo dla niego, słuchajcie, dla niego te wszystkie to są no-name.
Bez szału. <laughs> Bez szału, a jeszcze tutaj, jeszcze tutaj jest, tutaj jest, no.
Czyli bez szału.
Te.
No gdzie bez szału? No co ty oszalałeś?
To są bez szału. Te, te dwa mają coś w sobie, a ten jest po, pomiędzy tymi, o. Czyli jeden, dwa, trzy. A tamto to.
<laughs>
<clears throat> Brak mi słów, yy, ale generalnie znam go z tego, co widzę, bo yy, generalnie to są zapachy, które nie są twoim klimatem.
Generalnie to są właśnie moje wybory.
Po prostu.
Nie, tak.
No, czyli miałam rację, czyli jednak trochę go znam. <laughs> I znowu wcelowałam w dyszkę.
Dobra, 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 weź ten scenariusz, zdejmij i nagrajmy jeszcze raz.
<laughs> Wiesz co, nie możesz moim widzom mówić takich rzeczy, a, bo nie będą mieli do mnie zaufania.
Mhm.
No, ściemnia, on cały czas kłamie, słuchajcie, on non stop ściemnia. Jak ja z nim wytrzymuję, to nie wiem, a jeszcze tyle lat. Dziękujemy za dzisiaj, mam nadzieję, że świetnie się z nami bawiliście. Buziaczki i do następnego.
Ja również dziękuję.
Pa!